Cześć, z tej strony Gerd Marv, a to kolejny odcinek Neverwintera. Słuchajcie, dopiero co przed sekundą wyszedł dodatek Fury of the Feral, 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 z którym to dodatkiem w końcu wyszła nowa rasa. Z tego co wiem, klasy jeszcze nowej nie ma. Dlatego ja specjalnie usunąłem dla was moją drugą postać, którym był półork kapłan, a i tak dużo nim nie grałem, więc pół biedy. I co? I robiłem sobie nową postać, nową rasą, tak tylko żeby obczaić, co prawda, ale szkoda, że to postać, z tego co widzę, dostosowana do łotrzyka, bo spróbujemy inną klasę, ale są to droły, więc mamy mroczne elfy, które będą zakutwiać nam po krainie Neverwinter, po mieście Neverwinter i po krainie Dungeons and Dragons. Zakładam, że jak teraz wejdę, to będzie zasuwać 20 różnych innych drowów, bo teraz wszyscy chcą to sprawdzić, ale ja również mam ochotę. Jeszcze tak, oczywiście nie mamy nowej klasy postaci jeszcze. Nie wiem, co mam zrobić, ale dzwoni mi po uszach, jak tak robię. O mój Boże! Za głośno! Dobra. Aha, i w tym dodatku wyszło parę fajnych rzeczy, nowe zwierzątko, nowy konik, który jest lelonkiem i takie inne pierdoły. A do tego nowy system PvP, który z tego co widziałem ma być 20 na 20. Ja pierniczę, ciekawy jestem jak to będzie w ogóle, funkcjonować. Ale z całą pewnością będę chciał to sprawdzić, będziemy chcieli to zagrać. I zobaczymy, jak to wygląda. Jaką by sobie tutaj postać machnąć, żeby pograć chwilę tym elfem? Może bym machnął sobie drugiego kapłana? No tak, no bo machniemy sobie drugiego kapłana i wy zobaczycie, jak funkcjonuje kapłan, bo ja chcę mieć drugiego kapłana. Aha, zaraz, bo oni mają premię do zręczności i do charyzmy, z tego co pamiętam, te elfy. No co, to trudno, charyzma też się przyda. No właśnie to są, kurde, te drowy są przygotowane głównie pod... O, i będę miał premię do zręczności, do rozsądku. Dobra, fajnie. Są przygotowywane głównie pod łotrzyków, z tego co widzę, ale no już mam jednego łotrzyka i nie będę się wygłupiał. Aha, i robię kobitkę. Fajnie. Paręnaście razy sobie przerzucimy, tak żeby wyszło nam dobrze. No tak, no rozsądek mam na 20, ale wszystko inne mam do dupy, więc nie dziękuję.
Jeszcze raz tak, żeby wyrzucić rozsądek 20 i żeby było... O, tak trochę dupnie. Ale nie chcę mi się więcej przerzucać. Dobra, wystarczy mi to. Pokaż mi, jak wygląda mordka takiego naszego... Boże, te mroczne elfy wyglądają, są strasznie brzydkie. Pokaż mi te podstawowe... Aha, bo to są podstawowe fryzurki. Jak wyglądają podstawowe kształty głowy. Nie, szczerze wam powiem, że nie podobają mi się te droły. Jakoś tak dziwne są. Zrobimy sobie surowy kształt twarzy. I co? Skalowanie jakieś, kurde, nie wiem. Szczupłego sobie droła zrobimy. Czy silnego droła? Pokaż mi to tak. Ciężki drow. Szczupły drow. Silny drow. Chyba ten silny drow wygląda lepiej od tego, czy ten, nie, ten szczupły wygląda. Nie, szczerze wam powiem, że to naprawdę niewiele się zmienia. Jeśli o jej figurę chodzi. Szczerze mówiąc, ten ciężki drow jest szerszy, ale ma dokładnie tak samo tak samo są zrobione cała figura, w związku z tym robimy ją na modelkę, cokolwiek by się nie działo. Dobra, zostawiamy sobie ciężkiego droła, bo wygląda normalnie od tego szczupłego. No i ma większe atrybuty kobiecości, że tak powiem. Okej. Blizny, tatuaże. Och, się pierdzielniemy tatuaże na pół ryja. Moja drowka będzie miała, kurde, pazur zachodów. Nie, no proszę, takie są paskudne te tatuaże. Opaska na oko. Co to jest? Co to się zrobiło? Aha, w sensie, że taki jakby wokół ust, kurde, jakby sobie... Dobra, usta sobie umalowała. Fajnie, bo umalowane usta. Ślepe elfie. Ślepe jakieś tam ranny. Nie, no nie wiem. Czerwone takie ranne oczy. Dobra, naturalne. Nie będziemy się wygłupiać znowu. Fryzurkę jakąś. Chyba z tą zwykłą wygląda najnormalniej. Chociaż... O, jakie osy, kurde! Zrobimy siopy na głowie. Boże, jak...
Coś kurczę spieprzyli, albo nie wiem, no tak to jakoś dziwnie, brzydko wygląda. W ogóle bardzo długo trzeba było czekać, te ostatnie kilka godzin serwery były nieaktywne. Ja dosłownie trafiłem na sekundę chyba po tym, jak zostały aktywowane. Pokaż ten pancerz, wsteczaj mi. Nie, kontynuuj mi. I coś jeszcze sobie zrobimy. Figury, nie wiem, skalowanie ciała. A, dobra, możemy sobie zrobić skalowanie ciała. Kurde, zapominam o takich rzeczach, że... Dobra, nie, no to sobie zrobimy atrybuty kobiecości, pokażemy, jakie ma być obwód w talii. Bez przesadyzmu. O, ale usa! Gdzie usa? Nie, nie. Nie robimy usy, taką zrobimy. Dobra. Wcięcie w pasie. Nie widzę tego. A, bo to kurde, z przodu. Okej, mam brzuchola. Dobra. Mięśnienie ramion jej zmniejszymy trochę. Wygląda trochę, jakby na siłkę chodziła bez przerwy. Długość dłoni, masywność dłoni. Nie, nie da się zrobić większego rozmiaru piersi. Nie, to jest maks. Ale chamstwo. Szerokość klatki, długość. O, paznokcie i zrobimy takie. Dobra, to mi się podoba. Kurde, takie Wolverina będziemy mieli. Dobra, fajne, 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 fajne. Te paznokcie mi się podobają. Coś jeszcze z ryjkiem zrobimy? Nie, dobra, no to jest taka trochę wiedźma z lasu. Okej, no, gramy taką trochę wiedźmą z lasu. Teraz, a może kolorek tych włosów byśmy zmienili? Gdzie są te włoski? Tu są włoski, ale kolorek... Możemy bardziej niebieskie, albo bardziej czarne, albo bardziej siwe. Dobra, zostaniemy przy tych siwych. Jak tak już to trochę spersonalizowałem, to nie to mógłbym się trochę bardziej pobawić z tym ryjkiem, ale mi się szczerze mówiąc nie chce. I to nie jest aż takie ciekawe. Zobaczymy ją w akcji jeszcze trochę. Kogo chcesz się słuchać? Tempus. Okej, ty będziesz bitewna. Super, kochasz pana bitew. I będziemy zwrót Baldura. Nie. To może wybrzeże... Może z Waterdeep, tak jak z poprzedniego tego, nie wiem. Dobra, luskanką będziesz. Były członek gangu, czy luskański łowca głów?
Polując na niebezpiecznych przestępców zarabiałaś. Śmiało. Niech będzie tak. Imię postaci. Jakieś kurcze losowe? Za Ketrin, no nie. Dividir. Pentasitra, Ksune, Guciowe. Guciowe te imiona postaci są. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Te paznokcie naprawdę mi się zajebiście podobają. Penta. Penta. Niech będzie Penta. Pentakilla. Nie, no. Nie mam pojęcia. Dobra, losowe. Dividir, nie. Zarra, niech będzie Zarra. Zrobisz to? Zara! Dobra, wszystkie filmiki już widzieliśmy. O, tak, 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 tak. Wiem, muszę zmienić sterowniki. Nie chce mi się. Cicho. No, już. Tip, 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 tip. Zobaczmy, jak wygląda w akcji nasz drow, no. Chcę trochę popatrzeć, jak to kurde ta postać wygląda. Widziałem już kilka innych raz, co prawda nie patrzyłem zwykłych elfów, półelfów i ludzi jeszcze, ale widziałem już w akcji Diablo, które wygląda fajnie. O mój Boże, dobra, przewiń to.
Przemieszczaj się, korzystając z klawiszy W, A, S i D.
Z klawiszy WSE. Dobra, niech będzie. Super. Widziałem już w akcji półorków, diablęcia i tak dalej. Fajnie, fajnie wyglądają. Okej. Fajnie, dobra, fajnie, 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 nie jest tak źle. Za długo grałem bardzo tłustym niziołkiem i zapominam, jak to wygląda. Ładnie wyglądają ta postać. Coś mam, ale mam jakąś wielką ścinę. Dobra, zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Wow.
Podejdź do szeregowego Wilfreda. Wciśnij F, stojąc blisko niego, by zacząć rozmowę.
Rozegraj i oceń opublikowane za... co? O, widzicie, kurczę. Nowe pakiety, zaraz zobaczymy, o co chodzi z tym. Coś, jakiś achievement dostałem, a ja nie wiem, o co chodzi. Gdzie to sprawdzić? Osiągnięcia. Nie tu. Łaski. Wow. Wow, o co chodzi z tymi? Towarzysze, puste pole. Płotem pusa. Srusa pierdusa. Gdzie są te achievementy? Ja chcę zobaczyć achievement o kampanii. Co za kampania? A, proszę, mamy nową tą. Aby rozpocząć kampanię w enklawie protektora. No fajnie.
No fajnie. I w tej kampanii... Aha, i tutaj możemy wydawać te pieczęci jakby co. I no to ja jestem w ogóle kontentny.
What can I do for you?
Dobra. Co mam wam powiedzieć? Chcecie zobaczyć, jak wygląda kapłan? Możemy sobie zobaczyć, no.
Dzięki Bogom. Kiedy zobaczyłem, jak Drakolicz atakuje statek, obawiałem przygody?
Bla, bla, bla. Szukam przygody i dobra, tak zrobię.
Mogę zagwarantować. Bogactwa?
Ścieżka zadania prowadzi do kolejnego z twoich celów.
Dobra. Nie wiem, czy my rozegramy sobie
Punkty nawigacyjne na mapie oznaczają cele zadań.
kampanię tą dodatkową.
Wciśnij F, by wejść w interakcję z postaciami i przedmiotami.
Cholera, no można by. Dobra, biorę wszystko. Nie wiem, czy będziecie chcieli, kurde, oglądać tą kampanię. Mogę sobie ją pograć. Tylko czy ją nagrywać? To nie wiem, no dobra.
Wciśnij I, aby otworzyć ekwipunek.
Pomyślimy.
Kliknij dwukrotnie przedmiot, by się w niego wyposażyć.
Dobra, już, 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 kurde, nie mogę tych początków cały czas, no. Aha, bo to jest...
Wciśnij klawisz F2, by przełączyć tryby kursora i myszki.
Idź pan stąd, już mi nie podpowiadaj. Zobaczycie sobie, jak kapłanem się zasuwa.
Ekran zadań wyświetla cele aktualnego zadania.
A na pewno nie dojdę teraz do Gravel Protektora.
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
Pomyślę, może kurde, właśnie może bym tą kampanię nagrał tą elfką, jeśli już. Ale nie wiem.
Dobrze cię widzieć.
Tak.
Dobrze wiedzieć, że ktoś przeżył.
Ukończyłem. Super, cieszę się. Sanitariusz wojskowy, no.
Chociaż udało nam się powstrzymać główne siły Walindry, do zakończenia walki jeszcze daleko.
Akceptuję. Super. A nie moim cudownym niziołkiem.
Kliknij lewy przycisk myszy, by użyć pierwszej mocy nieograniczonej.
Ale zobaczymy. Dobra, muszę pomyśleć.
Przesuń celownik nad przedmioty i nieprzyjaciół, by namierzyć dany obiekt.
Zaczynam się jąkać, bo patrzę na grę zamiast komentować i tak to kijowo wychodzi. O, pomocy! No, strzelaj. Boże, coś naprawdę mi ścina mocno dzisiaj. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajną moc mają ci kapłani, takie kurde rzucanie tymi włóczniami. No. Dobra, fajnie to wszystko wygląda.
Potrzebuję leczenia.
Drow, muszę powiedzieć, jestem kontentny z jego wyglądu i plusiki ma fajne, zwłaszcza jeśli chce się grać tym łotrzykiem.
Dobrze, że tu jesteś.
No to drowy rzeczywiście na tych łotrzyków byliby lepsi od... Nie, no, nie, Boże, ja próbuję uratować.
Jestem ranny!
Coś mam lagi, kurde, lata mną po tej... O, i włączył mi się nieśmiertelny zombie.
Potrzebuję leczenia!
Wydaje mi się, że kurde ten patch, który dopiero co wyszedł, jest jeszcze dosyć niedoskonały, no ale ludzie się wkurzali o to, że ten dodatek miał być i jeszcze go nie ma.
I tak to właśnie wygląda. Jak będziemy grali normalną kampanię niziołkiem, to raczej wątpię, żebyśmy zaglądali w tą kampanię dodatkową.
Dziękuję.
Zginął. Przykro mi. Albo nie mogę go podnieść. Aha, chyba już po prostu wszystkich podniosłem, co miałem. Boże! Naprawdę ta gra zaczyna dziwnie się zachowywać. O, mamy kolejnego gracza nowego. A nie, Diablę. To spodziewałem się, że to będzie drow, naprawdę. Spodziewałem się, że ludzie się rzucą teraz na te droły, tak jak ja się rzuciłem. Ale widzę, że nie. No ale fajnie, nie jest źle. I tyle, no, żadnych nowych umiejętności nie mamy. Nie ma tutaj więcej bardzo czego testować. Mamy tylko i wyłącznie nowy wygląd. I co?
Przewodnik awansów wyświetla korzyści z danego awansu.
Zamknij się, gościu.
Może też proponować ważne zadania.
Dobra. Na 1000% wejdę i sprawdzę, jak wygląda to nowe PvP 20 na 20. I to sobie spróbujemy rozegrać w standardzie niziołkiem. Jeśli będę miał ochotę i jeśli wy będziecie mieli ochotę, to nagram kampanię, jak ona się nazywa, żebym was nie oszukał teraz i nie gadał głupot. Gdzie to mamy? Nie, nie tu. Tu mamy kampanię. Zagramy kampanię w Sharandarze, który jest nową tą i bardzo chętnie zobaczę, co to jest, tylko nie wiem, czy to nagrywać, dlatego czekam na was. Jeśli ktoś z was ma ochotę to zobaczyć, to wtedy to nagram i to będzie właśnie tą nową postacią, kapłanką Zara. I co? I tyle mam wam do powiedzenia. Czekajcie na następne odcinki, na pewno będą lada moment. I lada moment będzie odcinek z nowego PvP, jak tylko je przetestuję. Dziękuję wam bardzo, nie zapomnijcie o tym, żeby ocenić film. W tym czasie... O, zaraz, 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 jak to się przesuwało? Nie mogę. Nie mogę przybliżać kamery? F2? Nie, dobra, nie pamiętam, jak to się robiło. Popatrzcie sobie na nową drołkę. I co, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.